Staramy się tutaj jak najbardziej pomagać rodzinom, pomagać młodym ludziom w podjęciu decyzji o posiadaniu dziecka. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, którą robimy, to po prostu prowadzimy miejski żłobek. Jest to jedyny żłobek w okolicy, nie ma drugiego w powiecie, który jest bardzo ceniony przez mieszkańców, natomiast nie jest w stanie zapewnić miejsca dla wszystkich chętnych. Mniej więcej pięćdziesiąt procent zapotrzebowania realizuje nasz żłobek miejski, drugie pięćdziesiąt procent realizują niepubliczne żłobki i kluby dziecięce. Zdaję sobie sprawę, że koszty pobytu dziecka w tym niepublicznym żłobku są wyższe niż w naszym miejskim, dlatego też podjąłem już kiedyś decyzję o wprowadzeniu chrzanowskiego bonu żłobkowego, czyli świadczenia, które wypłacamy co miesiąc rodzicom tych dzieci, które nie znalazły miejsca w żłobku miejskim i są w żłobku czy też klubie niepublicznym. Od pierwszego września tego roku zwiększyliśmy to świadczenie do trzystu złotych miesięcznie. Także zachęcam tych wszystkich z Państwa, którzy wysyłają swoje pociechy do niepublicznych klubów dziecięcych i żłobków do skorzystania z tej formy pomocy gminy dla Was. Mam nadzieję, że to jest jedno ze skutecznych narzędzi do tego, aby podjąć decyzję o posiadaniu dziecka. Innym na pewno jest własne mieszkanie, własny kąt dla rodziny. Tutaj też robimy co możemy, zwiększając ilość budowanych mieszkań na terenie Chrzanowa, a teraz przystępując już niebawem do budowy nowego bloku z mieszkaniami na wynajem na osiedlu Północ. To wierzę, że są skuteczne formy zachęcające do tego, aby decydować się na to pierwsze czy kolejne dziecko w rodzinie, czyli własne mieszkanie oraz wsparcie gminy w zakresie opieki nad dzieckiem do lat trzech.
Co trzeba zrobić, żeby skorzystać z tego bonu żłobkowego? Złożyć do gminy takie oświadczenie, fakturę?
Tak, w naszym imieniu wypłatą tego świadczenia zajmuje się Ośrodek Pomocy Społecznej przy ulicy Jagiellońskiej. Trzeba złożyć stosowny wniosek, oczywiście dostarczyć umowę ze żłobkiem niepublicznym lub klubem dziecięcym i to wystarczy. Warunek, jaki należy spełniać, to to, że jest się mieszkańcem gminy Chrzanów, czyli tutaj w Chrzanowie płaci się podatki.
Czyli nie ma kryterium dochodowego w tym przypadku.
Nie, nie ma kryterium dochodowego, wystarczy przedstawić nam P I T, że płaci się podatek w Chrzanowie, to nam wystarczy, żeby wypłacić to świadczenie, ponieważ jest ono wypłacane z naszych podatków, więc chcemy w ten sposób też zachęcić do tego, żeby osoby, które mieszkają w Chrzanowie, a tutaj jeszcze nie są zameldowane, żeby też zameldowały się u nas. Dzięki temu ich P I T wpływa do naszego budżetu i możemy w ten sposób remontować więcej dróg, remontować więcej chodników i zwiększać takie świadczenia, jak choćby chrzanowski bon żłobkowy.